Jest prawdą, że półtora roku temu, e, oceniając na przykład e, przez to, co sygnały, które przyszły z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, e, przygotowanie, czy istniało spore ryzyko, że kolej nie wykorzysta dużej części przyznanych jej środków. Pamiętamy debatę o przesunięciu środków z kolei na, na drogi. I no to wynikało z, z tego, że no ja o tym wielokrotnie mówiłem, mimo że, że jakby jest to no nie do końca, trudno jest o tym mówić, bo, bo, bo dotyczy to, to mówię o sobie, o swoich współpracownikach, ale problemem kolei, szczególnie P L ki, było to, że pracowali tam wyłącznie kolejarze i że, że zajmowali się kolejarze przygotowaniem projektów inwestycyjnych, wykonaniem tych projektów inwestycyjnych. I minister Nowak piątego kwietnia ubiegłego roku użył słowa przewietrzenie kolei. To trochę tak jest. Ja mówię, nie mówię tutaj o sobie, ale o, o średnim szczeblu zarządzania, zarządzania w P L C. To też jakby jest proces i to trwa. Należało tam wprowadzić ludzi, którzy mieli praktyki w wykonywaniu dużych projektów inwestycyjnych. Na przykład udało nam się przejąć sporo osób, które uczestniczyło w przygotowaniu dużych projektów na potrzeby Euro dwa tysiące dwanaście, na przykład Stadionu Narodowego. I, i to zmienić ten średni szczebel zarządzania. No ale to jest proces, który trwa. Dekada mega inwestycji się rozpoczyna kolejowych. Przyszła perspektywa, jak wspomniałem, będzie pod tym względem rekordowa. I oczywiście step by step należy przygotować zdolność P L ki do tego, żeby, nie tylko P L ki, ale przede wszystkim P L ki, do tego, żeby wykorzystać te środki. Jak to się będzie toczyć, no to jest takie znane przysłowie, nie można zjeść ciastka i mieć ciastko. No musimy to robić. Na kolejach jest trudniej zorganizować objazdy niż na autostradach nawet, czy na drogach. Więc siłą rzeczy ten rok dwa tysiące czternasty będzie jeszcze trudniejszy. W tej chwili mamy rekordową liczbę zamknięć. Pewne problemy cargo związane z, z obsługą tego popytu, który jest w tej chwili, biorą się właśnie z tego, że P L K zamyka, no ale P L K nie może zamykać, jak robimy. Polska jest, jest w budowie, w, szczególnie na, na kolei to jest szczególnie teraz widoczne i to, to się będzie, to będzie przejściowo opóźniało, czy pogarszało szanse, szanse funkcjonowania przewoźników kolejowych versus inni przewoźnicy. Ale trzeba to zrobić. Jak to zrobimy, to, no to, to będzie inna sytuacja. A drugiej takiej szansy rozwojowej, jakie są fundusze Unii Europejskiej, a dwa tysiące czternasty dwadzieścia to jest ostatnia tego typu perspektywa, która jest drugim planem Marshalla w skali, w skali Europy, się nie powtórzy, więc mamy czas sześć lat, trzeba zrobić co się, co się da i przygotować się do, do konkurencji.